Mam na imię Zofia. Mam 70 lat i żyję w małej wiosce niedaleko Lublina. W tej chwili siedzę przy kuchennym stole z różańcem w dłoni, a z pieca wciąż unosi się zapach chleba żytniego. Dziś postanowiłam opowiedzieć coś, czego nie mówiłam nikomu przez całe życie. Coś, co dopiero teraz zaczęłam rozumieć. Miałam 12 lat, gdy mój ojciec zniknął bez śladu. Pamiętam, jak tamtego ranka wyszedł wcześnie, z kromką chleba i butelką mleka w ręce, mówiąc tylko: wieczorem wrócę. Nigdy nie wrócił. Mama mówiła, że może coś się stało w drodze do miasta. Inni szeptali, że uciekł. Ale nikt w naszej rodzinie nie potrafił, ani nie chciał powiedzieć tego wprost. Od tamtego dnia w naszym domu zapanowała cisza. Taka, która nie miała nic wspólnego z pokojem, ale raczej z bólem tak głębokim, że nie można go było wyrazić słowami. W kuchni zgasł ogień. Mama przestała śpiewać przy robieniu pierogów, a moje serce, serce dziecka, zaczęło rosnąć z pytaniem, którego nie wolno mi było zadać. W naszej wiosce czas płynął powoli. Msze święte, prace w polu, zapach zbożowej kawy i rozmowy przy stole. Ludzie mówili o wojnie, o trudnych czasach, ale o moim ojcu nikt. Nawet babcia, która znała wszystkich i wszystko, unikała jego imienia jak ognia. Dorastałam wśród spojrzeń pełnych współczucia i półsłówek. Siostra Halina, starsza ode mnie o 4 lata, próbowała mnie chronić przed ciekawością i bólem. Była zawsze tą silniejszą, gotową milczeć, by nie zranić mamy. Ale ja chciałam wiedzieć. Chciałam zrozumieć, dlaczego serce mojej matki zamarzło na zawsze tamtego dnia. Pewnego wieczoru zapytałam ją wprost. Mamo, gdzie jest tata? Zamarła. Odłożyła pranie, spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała: nie wszystko dzieci muszą wiedzieć. Niektóre rzeczy zabiera się ze sobą do grobu. To zdanie wryło się w moją pamięć na całe życie. W wieku 18 lat poznałam Henryka. Był inny niż wszyscy mężczyźni, których znałam. Miał w oczach cień, który mnie przyciągał. Był starszy, poważny, miał ręce twarde od pracy w tartaku i sposób mówienia, który potrafił uciszyć nawet rozszalałą burzę. Miał opinię porządnego człowieka. Ludzie mówili: Zofia, dobrze trafiłaś. I ja też tak myślałam. Pobraliśmy się wiosną. Miałam 19 lat, gdy zakładałam białą chustkę i przysięgałam mu przed Bogiem i całą wsią. Mama płakała, ale nie umiała powiedzieć dlaczego.
Przez chwilę wydawało mi się, że się boi, nie cieszy, że coś ją powstrzymywało, choć nie miała odwagi mnie zatrzymać. Zamieszkałam z Henrykiem w jego domu, na skraju wioski, gdzie za oknem zaczynał się las. Dom był stary, pachniał dymem i lawendą. Był schludny, ale cichy, jakby wszystko w nim czekało na coś, co nigdy nie miało nadejść. Wspólne życie było proste. Modlitwa rano, praca w ogródku, obiad z zupą z buraków, wieczorne rozmowy przy świecy. Ale mimo tej codziennej normalności, czułam, że w Henryku też mieszkał jakiś cień. Czasem w nocy budził się spocony i szeptał przez sen słowa, których nie rozumiałam. To nie ja, to on, nie chciałem. Nie pytałam. Tak jak nie pytałam mamy o ojca. Nauczyłam się, że w tej rodzinie pytania nie przynoszą odpowiedzi. Przynoszą ból. Minęło ponad 30 lat. Urodziłam dzieci, zostałam babcią. Życie mijało, ale w moim sercu rosła rana. Nie potrafiłam nazwać jej słowami. Aż do dnia, gdy sprzątałam starą piwnicę. Znalazłam tam pudełko. Drewniane, zapylone, zamknięte na stary, zardzewiały zamek. Klucz leżał obok, zawinięty w kawałek materiału z haftem. Serce zaczęło mi bić jak wtedy, gdy byłam dzieckiem. Otworzyłam je powoli, drżącymi dłońmi. W środku były listy. Stare, pożółkłe listy. Nie do mnie, do mojej matki. Od mojego ojca. I jeden z nich, podpisany przez Henryka. Wzięłam pierwszy list do ręki. Papier był kruchy, jakby miał się rozsypać od samego dotyku. Drżącymi dłońmi rozwinęłam kartkę, a litery, choć blaknące, nadal były wyraźne. To był list od mojego ojca, datowany na 3 miesiące. Po jego zniknięciu. Był adresowany do mojej matki, ale nigdy nie został wysłany. Najwyraźniej mama go otrzymała, ale go ukryła. Halino, zaczynał. Wiem, że mnie nienawidzisz za to, co zrobiłem, ale musisz wiedzieć, że to nie była moja decyzja. Grożono mi. Kiedy zobaczyłem ich z nożem, myślałem, że to koniec. Oni zmusili mnie do milczenia. Henryk był jednym z nich. Proszę cię, jeśli kiedykolwiek będziesz mogła, wybacz mi i chroń nasze dzieci. Zamarłam. Moje serce stanęło. Henryk był jednym z nich. Te słowa rozbrzmiewały mi w głowie jak dzwony kościelne na pogrzebie.
Henryk? Mój mąż? Człowiek, z którym spędziłam całe życie? Któremu ufałam? Zanim przeczytałam kolejne listy, musiałam usiąść. Czułam, że powietrze w piwnicy staje się cięższe z każdą chwilą. Mój świat, zbudowany przez lata na fundamentach codzienności i modlitwy, właśnie zaczynał się chwiać. Każdy kolejny list odkrywał więcej. Mój ojciec pisał o długu, nie pieniężnym, lecz osobistym. O jakimś grzechu przeszłości, który wykorzystano przeciw niemu. O tym, że Henryk znał jego słabości, że wykorzystał moment kryzysu, że usunął go z drogi, by zająć jego miejsce. Z listów wynikało, że Henryk znał mojego ojca jeszcze zanim poznał mnie, że pracowali razem krótko w tartaku, że doszło między nimi do jakiegoś konfliktu, że mój ojciec był świadkiem czegoś, czego nie powinien był zobaczyć i że zniknął tuż po tym, jak zagroził, że wszystko ujawni. Wyszłam z piwnicy jak we śnie. Dom, który znałam na pamięć, nagle wydał mi się obcy. Każda belka, każdy sęk w drewnie, każdy obrazek świętego wiszący na ścianie, jakby na mnie patrzyły, osądzając mnie. Ale nie mogłam jeszcze nic powiedzieć. Musiałam wiedzieć więcej. Zaczęłam przeszukiwać inne zakamarki domu. Znalazłam starą skrzynkę w szafie Henryka. Była zamknięta na klucz, ale zamek był stary i poddał się po chwili. W środku notesy, ręcznie zapisane strony, fragmenty myśli, wyznania, obserwacje i jedno zdanie powtarzane jak refren. Zrobiłem to, co musiałem. Nie dla siebie, dla niej, dla Zofii. Poczułam mdłości. Całe życie byłam jego żoną, matką jego dzieci. A on był być może powodem, dla którego mój ojciec zniknął. Czy to możliwe, że jego miłość do mnie była winą, którą próbował odpokutować? Że cały nasz związek był zbudowany na grzechu? Nie spałam całą noc. W głowie wirowały obrazy z dzieciństwa. Jak płakałam z braku ojca, jak mama ściskała mnie w ramionach z takim bólem, że prawie mnie dusiła. Jak Henryk głaskał mnie po głowie, mówiąc: już dobrze, już jesteś bezpieczna. Czy wtedy już wiedział? Następnego dnia poszłam na cmentarz. Nie po to, by się modlić. Nie było grobu mojego ojca. Ale usiadłam pod starą brzozą, gdzie mama zwykle paliła świeczkę w zaduszki. I spytałam go w myślach: tato, Co mam zrobić? Nie odpowiedział mi głos, ale przyszedł wiatr, silny, zimny, jakby z innego świata. I przyniósł wspomnienie. Ostatnie spojrzenie mojego ojca, zanim wyszedł z domu. Było w nim coś, jakby się żegnał na zawsze. Po odkryciu listów i zapisków Henryka świat wokół mnie zmienił kolory. Wszystko, co wcześniej wydawało się zwyczajne, posiłki przy stole, modlitwy przed snem, wspólne niedziele w kościele, stało się ciężarem. W każdej codziennej chwili słyszałam echo przeszłości. Miałam wrażenie, że nawet ściany w naszym domu wiedziały więcej ode mnie. I milczały, tak jak wszyscy inni przez całe moje życie. Zebrałam w sobie odwagę i poszłam do mamy. Mieszkała wtedy w naszym starym domu, razem z Haliną. Weszłam bez słowa. Mama siedziała przy stole, łatając starą koszulę. Spojrzała na mnie i wiedziała. Zanim cokolwiek powiedziałam, powiedziała cicho. Znalazłaś je, prawda? Przytaknęłam. Łzy napłynęły mi do oczu, ale nie płakałam. W środku byłam jak głaz. Tylko głos drżał, gdy zapytałam. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Mama spojrzała na mnie długo, jakby ważyła każde słowo. Potem odłożyła igłę i powiedziała. Bo nie mogłam ci tego zrobić. Jako matka chciałam cię chronić, a jako kobieta nie mogłam znieść, że wybrałaś go, że zbudowałaś życie z kimś, kto nam go odebrał. Zamilkła na chwilę, a potem dodała. Ale też nigdy nie miałam dowodu. Tylko domysły, tylko te listy i ból, który nosiłam jak krzyż. Usiadłam naprzeciwko niej. W kuchni unosił się zapach pieczonego chleba, tego samego, który pamiętałam z dzieciństwa. Ale dziś był inny, kwaśny, przytłaczający. A Henryk? Zapytałam. Czy przyznał się kiedyś? Mama pokręciła głową. Nigdy. Ale jego spojrzenie mówiło więcej niż słowa. On wiedział, że wiem. I ja wiedziałam, że on wie. Ale nikt z nas nie powiedział tego na głos. Tyle lat milczenia. Bo jak powiedzieć córce, że jej mąż może być winny zniknięcia jej ojca? Nie mogłam dłużej tam siedzieć. Wybiegłam z domu i wróciłam do siebie. Henryk był w kuchni. Pił herbatę. Spojrzał na mnie, uśmiechnął się lekko. I wtedy zobaczyłam. Widziałam w jego oczach cień. Nie ten, który mnie kiedyś przyciągał, ale ten sam, który widziałam w matce, w Halinie, we wszystkich, którzy coś ukrywali.
Usiadłam naprzeciwko niego. Położyłam listy na stole. Chcesz mi coś powiedzieć? Spojrzał na nie. Potem na mnie. I zamiast zaprzeczyć, spuścił głowę. Myślałem, że nigdy tego nie znajdziesz, powiedział cicho. Myślałem, że jeśli będę cię kochał wystarczająco mocno, to może to zmaże wszystko, co zrobiłem. Zaniemówiłam. Słyszałam bicie własnego serca. Każde słowo wbijało się we mnie jak gwóźdź. To nie ja mu zrobiłem krzywdę, ciągnął. Ale nie zapobiegłem temu. Wiedziałem, co się święci. On miał zamiar mówić, a tamci, oni nie mogli na to pozwolić. Ja tylko milczałem. A potem, gdy zniknął, nie zrobiłem nic. Dlaczego? Wzruszył ramionami. W jego oczach była pustka. Bo byłem tchórzem, bo bałem się, że oni przyjdą też po mnie. A potem pojawiłaś się ty i byłaś światłem. I pomyślałem, że może jeszcze da się żyć, że mogę być kimś lepszym. Milczałam. Miałam ochotę krzyczeć, bić pięściami w stół. Ale nie zrobiłam nic, bo w tym momencie zrozumiałam coś jeszcze. Całe życie byłam oszukiwana. Przez matkę, przez Henryka, przez samą siebie. Budowałam spokój na ruinach, które udawałam, że nie istnieją. W nocy nie spałam. Siedziałam przy oknie, patrzyłam na śnieg spadający na podwórko. I wiedziałam, że muszę coś zrobić. Że nie mogę pozwolić, by ta historia skończyła się milczeniem. Następnego ranka wstałam przed świtem. Śnieg jeszcze przykrywał dachy domów i pola, a powietrze miało ten ostry, styczniowy zapach dymu z kominów i cichości, która poprzedza dzwony kościelne. Ubrałam się powoli, jakby każdy ruch był rytuałem. Wiedziałam, że dziś nie będzie dnia jak co dzień. Zabrałam listy. Włożyłam je do starej torby po mamie. Pomyślałam o tym, jak przez całe życie nosiła w sobie prawdę, której nie mogła wypowiedzieć. O tym, ile łez wylała w ciszy. Nie chciałam umrzeć z tym samym ciężarem. Poszłam do księdza Marcina. Był nowy w parafii, młody, ale miał coś w oczach, jakby naprawdę słuchał. Usiadłam w konfesjonale, choć nie przyszłam się spowiadać. Przyszłam mówić. Opowiedziałam mu wszystko. O ojcu, o Henryku, o listach, o milczeniu, które zabiło więcej niż słowa. Słuchał długo. Nie przerywał. A potem, gdy skończyłam, powiedział: Pani Zofio, prawda boli, ale tylko ona daje wolność. Musi pani coś z tym zrobić. Skinęłam głową. Ale co można zrobić po tylu latach? Po tylu świętach obchodzonych razem, po dzieciach, po wnukach. Wróciłam do domu. Henryk siedział na ławce przed domem, wpatrzony w drzewa. Wyglądał starzej niż zwykle. Jakby te ostatnie dni zabrały mu więcej niż całe życie. Usiadłam obok niego. Chcę, żebyś wiedział, że nie zamierzam żyć w nienawiści, powiedziałam. Ale nie mogę też żyć w kłamstwie. Spojrzał na mnie zmęczony. Co zamierzasz? Pojadę do Warszawy, do archiwum. Muszę dowiedzieć się, co naprawdę się stało. Jeśli są jakieś dokumenty, jakiekolwiek ślady, znajdę je. Henryk nie odpowiedział. W jego milczeniu nie było już obrony, tylko rezygnacja. W Warszawie było tłoczno i zimno. Budynki archiwalne pachniały kurzem i starym papierem. Pokazałam listy, nazwiska, daty. Starszy urzędnik pokiwał głową i zaprowadził mnie do wąskiego pomieszczenia z setkami teczek. Wyszukiwałam godzinami. I znalazłam. W aktach policyjnych z tamtego okresu była wzmianka o incydencie w tartaku. Zgłoszono bójkę, potem zaginął jeden z pracowników. Mój ojciec. Śledztwo umorzono z braku dowodów. Ale w protokole była adnotacja. Podejrzenie zacierania śladów przez współpracowników. Wzmianka o mężczyźnie imieniem Henryk R. Zrobiłam zdjęcia, kopie, dowód. Nie przed sądem. Nie dla policji, dla siebie, dla moich dzieci. Dla wnuków, które pewnego dnia zapytają, kim był ich pradziadek. Po powrocie do domu rozłożyłam wszystko na stole. Zawołałam nasze dzieci, Marka i Annę. Usiedli przy stole zaniepokojeni. Zawsze myśleli, że mama i tata to ostoja. A teraz mieli usłyszeć, że ich ojciec milczał, gdy zło się działo. Opowiedziałam im wszystko. Nie oszczędzałam niczego. Mówiłam z serca, z bólem, ale i z prawdą. Gdy skończyłam, w domu panowała cisza. Marek pierwszy zabrał głos. Mamo, to straszne, ale dziękuję, że nam powiedziałaś. Anna wstała, podeszła do Henryka. Tato, nie wiem, czy potrafię ci to wybaczyć, ale wiem, że mama potrafiła z tym żyć i że musimy teraz wszyscy iść dalej z tą prawdą. Henryk nie płakał, nigdy nie płakał, ale w jego oczach pojawiła się łza. Jedna wystarczyła.
Wieczorem poszłam na cmentarz. Tym razem nie pod brzozę, ale na koniec alei, gdzie postawiono krzyż dla zaginionych. Zapaliłam świecę. Położyłam obok niej kopię listu. I powiedziałam cicho: Tato, odnalazłam cię. W końcu. Minęło kilka tygodni. Dom znów wypełniły zwyczajne dźwięki. Dzwonienie łyżek, tykanie zegara, skrzypienie podłogi. Ale coś się zmieniło. Nie w dźwiękach, lecz w tym, co między nimi. Milczenie nie było już ciężarem. Stało się przestrzenią do oddechu, do zrozumienia. Henryk dużo siedział na zewnątrz, nawet w zimowe dni. Patrzył w dal, jakby szukał tam twarzy, których już nie było. Nie rozmawialiśmy dużo, ale to, co najważniejsze, zostało powiedziane. Czasem po prostu trzymał moją dłoń w ciszy. I to wystarczało. Nie oczekiwałam, że życie się naprawi, że rany znikną. Ale coś we mnie zaczęło się układać. Jak puzzle, które przez lata leżały rozsypane w ciemności. Teraz, kawałek po kawałku, zaczęłam je łączyć. Pewnej niedzieli poprosiłam wnuczkę Kasię, by pomogła mi uporządkować zdjęcia rodzinne. Przyniosła wielkie pudło z szafy, pełne czarno-białych fotografii. Siadłyśmy razem na dywanie przy piecu, a ja opowiadałam. To mój tata, powiedziałam, pokazując jedno z niewielu zdjęć, jakie miałam. Nazywał się Józef. Zniknął, gdy byłam jeszcze dziewczynką. A co się z nim stało? Spytała cicho Kasia. Spojrzałam na nią. Miała oczy mojego ojca i uśmiech, który przypominał mi dzieciństwo. To długa historia, kochanie. Ale dziś już wiem, że był odważny i że prawda o nim była przez lata ukrywana. Ale teraz już ją znamy i to wystarczy. Zrobiłam album. Prawdziwy, ręcznie podpisany. Włożyłam do niego kopie listów, zdjęcia, notatki i list ode mnie, do moich dzieci, wnuków, do tych, którzy kiedyś będą chcieli wiedzieć, kim była ich babcia. W tym liście napisałam: nie da się zbudować przyszłości, nie znając przeszłości. Ale przeszłość nie musi być więzieniem. Może być nauczycielką, prawdą, siłą. Jeśli ją zaakceptujemy, nawet gdy boli, uwolni nas. Zostawiłam ten album w kredensie, obok różańca. Wiedziałam, że któregoś dnia ktoś go znajdzie. Może Kasia, może ktoś inny. I będzie mógł zrozumieć. Henryk zmarł spokojnie, 2 lata później. Siedział na ławce w swoim ulubionym swetrze, patrząc w stronę brzozy, pod którą kiedyś zasadził dla mnie tulipany.
Znalazłam go rano. Miał zamknięte oczy i lekki uśmiech na twarzy. W dłoni trzymał zdjęcie. Moje. Z dnia ślubu. Nie płakałam. Wzięłam go za rękę i powiedziałam: dziękuję za prawdę. A za to, że na końcu wybrałeś uczciwość. Dziś mam 70 lat. Często siadam przy tym samym oknie, patrząc na zmieniające się pory roku. Śnieg, deszcz, słońce, liście. Życie mija, ale prawda, ta zostaje. Dlatego dziś opowiadam wam to wszystko. Nie dla siebie. Dla tych, którzy przyjdą po mnie. Dla dzieci, które nie rozumieją, dlaczego dorośli milczą. Dla kobiet, które żyją z mężczyznami, których nie do końca znają. I dla matek, które muszą wybierać między miłością a prawdą. Nie jestem bohaterką. Jestem kobietą, która przestała się bać. I jeśli ty też nosisz w sobie pytanie bez odpowiedzi, nie bój się go zadać. Bo każda odpowiedź, nawet ta najtrudniejsza, to początek wolności. Kochani, napiszcie mi, skąd mnie oglądacie. I jeśli też nosicie w sobie jakieś stare pytanie, nie bójcie się go zadać. Może dziś znajdziecie odpowiedź.